Zapraszam Cię do obejrzenia krótkiego wideo, w którym demonstruję, jak stworzysz swój własny rytuał dodający pewności siebie. Wybierz esencję Elegance i dodaj kilka kropel do dyfuzora. Usiądź wygodnie i zamknij oczy. Przenieś całą swoją uwagę na zapach. Obserwuj go uważnie. Zastanów się, jakie nuty czujesz, jakich wrażeń doświadczasz. Zwróć uwagę, jak zapach dostaje się do Twoich nozdrzy wraz z wdechem. Określ swoją intencję. Czego dokładnie potrzebujesz? Jak chcesz się teraz czuć? Powiedz ją trzykrotnie na głos lub w myślach w formie dokonanej, na przykład: jestem pewna siebie i swojego sukcesu. Cały wszechświat mi sprzyja, wyglądam bosko. Wizualizuj, jak z każdym wydechem uwalniasz niepewność, obawy, głos krytyka, oddając je do ziemi lub podłogi, a wraz z pachnącym wdechem przepełnia Cię wewnętrzna siła i magnetyzm. Poczuj w sobie ten spokój i zaufanie. Uśmiechnij się do siebie. Gdy będziesz gotowa, otwórz oczy. Jak się teraz masz? Zaobserwuj mnie i poznaj pełną moc zapachowych rytuałów Esencje Materio.